Tord Reklev, aktualny wicemistrz świata, jeden z najlepszych graczy, o ile nie najlepszy gracz na świecie, przez wielu jest za takiego uważany. Niektórzy nawet mówią, że jest najlepszym graczem w historii Pokémon TCG. Został zdyskwalifikowany z LAIC 2024, ponieważ wedle sędziów grał zbyt wolno. Siemanko, moi drodzy, z tej strony oczywiście Tasiek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj tak bardziej pogadankowo na temat tego, co wydarzyło się właśnie na LAIC. Tak jak wspomniałem chwilę temu, Tord Reklev został zdyskwalifikowany. Jest to dosyć dziwne, ponieważ jeżeli chodzi o dyskwalifikacje, to miały one miejsce ostatnio w sumie nawet często, ale nigdy za slow play. Slow play jest określeniem, które mówi tak naprawdę o tym, że gracz wykorzystuje czas na swoją korzyść i nie zawsze robi to w odpowiedni sposób. Trochę źle się wyraziłem, bo zaraz tutaj powiecie, że jestem fanem slow playa. Chodzi o to, że czasami nie macie co zagrać na przykład, albo zastanawiacie się zbyt długo nad jakimś zagraniem, to jest slow play. Teoretycznie w zasadach jest napisane, że na każdą akcję macie 15 sekund. Jeżeli nie wykonacie danej akcji w ciągu 15 sekund, no to przeciwnik ma prawo was upomnieć. Zwłaszcza jeżeli macie w ręku coś do zagrania. Jeżeli nie macie w ręku nic do zagrania i tym bardziej zastanawiacie się nad tym, co chcecie zrobić, to jest jeszcze gorsze zachowanie. Przynajmniej z mojej perspektywy. Jeżeli chodzi o Torda, to kilkukrotnie zarzucano mu to, że on gra właśnie bardzo wolno. Gra Gardevoirem EX, talia ta ma w sobie bardzo dużo różnych akcji, no bo możecie użyć kilku refinementów, potem możecie użyć kilka Shining Arcana, potem podpinacie energię, możecie zrobić retreat, możecie użyć jeszcze Baby Mew, Mysterious Tail, możecie użyć supportera, możecie użyć jakiegoś bola, przeszukiwać deck i tak naprawdę to wszystko się nawarstwia i tego jest coraz więcej, co powoduje, że tury grając Gardevoirem są tak naprawdę bardzo, bardzo długie. Co nie broni też gracza, który celowo wykonuje te akcje bardzo powoli. Podam wam przykład. Załóżmy, że wygracie pierwszą grę z BO3. Gra trwała 30 minut, ale miała dobre tempo, robiliście wszystko w porządku, więc wygraliście pierwszą grę. I potem zaczynacie grać wolniej w drugiej grze, żeby jej nie skończyć na czas. Co oznacza, że na przykład zamiast użyć refinementu, dobrać karty, po czym użyć kolejnego refinementu, no bo wiecie, że chcecie to zrobić, odczekujecie 10 sekund. Mimo że wiecie, co chcecie zrobić. Używacie kolejnego refinementu i znowu odczekujecie 10 sekund. I znowu używacie refinementu. To może brzmieć jak takie trochę narzekanie na to, no bo 10 sekund to jest tak naprawdę mała część meczu, tak? Ale załóżmy, że robicie tak i na turę kupujecie sobie minutę. W ten sposób, no bo używacie tych refinementów, używacie czegoś tam wolniej, kupujecie sobie minutę, no to w przestrzeni, nie wiem, 7 tur to jest 7 minut, które zabieraliście przeciwnikowi.
Tak? To jest 7 minut, w których mogłyby się wydarzyć jeszcze na przykład ze dwie tury i przeciwnik wtedy mógłby z wami wygrać. Ale z racji, że wy wygraliście pierwszą grę, drugą gracie trochę wolniej, to powoduje, że druga gra się nie kończy i wygrywacie BO3. I niestety czasami zdarzało się, że Tord takich taktyk używał, nawet na streamie, i ludzie mu wypominali właśnie slow play. Pytanie, czy można to w ten sposób skategoryzować? Czy nie jest to po prostu inteligentne wykorzystywanie czasu? No bo jeżeli mam 15 sekund na zagranie, no to mam 15 sekund na zagranie. Nie, mogę tak naprawdę po 15 sekundach czy po 14 sekundach zagrać kartę. No tak to niestety może wyglądać. Jeżeli to jest nadużywane przez gracza, czyli na przykład zagrywacie powiedzmy Pal Pad, nie? I macie w discardzie jednego supportera. No to oczywiste jest, że musicie go wtasować, bo Pal Pad pozwala wam wtasować do dwóch supporterów z discarda, ale co najmniej jednego. No to jak mam jednego w discardzie, no to tylko jego mogę wtasować. I jeżeli wtedy na przykład przez 15 sekund przeglądacie sobie powiedzmy discard, tak? Po czym sięgacie do discardu przeciwnika, że niby chcecie zobaczyć, co on tam ma i co wy możecie wybrać ze swojego discarda, żeby wtasować. No to już jest trochę nagięcie zasad, nie? W ten sposób można na to patrzeć. Ja nie jestem ani za tym, co się wydarzyło, ani przeciwko temu. Jestem tak trochę po środku i trochę nie wiem, o co mam sądzić, no bo jakby ja też nie zawsze gram najszybciej i na turnieju w Barcelonie byłem upominany przez moich przeciwników, po czym przyspieszałem swoją grę oczywiście. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jak sobie obejrzycie kilka gier Torda, gdzie on przegrywa bardzo długą pierwszą grę, na przykład pierwsza gra trwa 30 minut i on ją przegrywa, to nagle włącza mu się tak, my się śmiejemy, Turbo Tord. I on nagle potrafi bardzo szybko grać, drugą grę skończyć, nie wiem, w 10 minut i jeszcze dokończyć trzecią grę. Mimo że pierwszą grał bardzo powoli. To jest dla mnie dziwne. Ale jak był na streamie Tord teraz na LAIC w drugiej rundzie, grał naprawdę szybko, nie grał jakoś specjalnie wolno. Może dlatego grał szybko, że w pierwszej grze sprize'ował dwa Gardevoiry EX i chciał jak najszybciej tą grę skończyć, bo wiedział, że przegra, ale przeciwnik popełnił kilka błędów i dlatego Tord wygrał. Nie wiem. Tord tutaj wystosował takie, nie wiem, wyjaśnienie tego, co się wydarzyło. Możecie to sobie przeczytać, ja pozwolę sobie to skrócić. W trzeciej rundzie w Day One, czyli zaraz po streamie, Tord trafił na gracza Snorlax Stolak, który zrobił top 8, Japończyka. No i to jest taka gra, gdzie jakby tak naprawdę nie ma szans na dwie gry, nie? No bo Gardek długo gra, Snorlax też gra długo, więc to jest ten problem. No i Tord tą pierwszą grę przegrał. Bez warninga, bez problemów z sędziami, bez żadnego tam pospieszania przez przeciwnika. No ale sędziowie podeszli do niego I dali mu po prostu match loss. Czyli jakby Tord i tak tą grę przegrał, no bo przegrał pierwszą grę, tą rundę przegrał pierwszą grę, więc przegrał rundę. No ale sędziowie dali mu po prostu match loss, bo niby grał za wolno, nie? No i potem kolejnego dnia w 11 rundzie znowu go odciągają jakby w trakcie meczu, w trakcie zakończenia tak naprawdę już całości, nie? Że Tord już praktycznie, praktycznie wygrał. Z tego, co czytałem w komentarzach, jego przeciwnik się wypowiadał, że pierwszą grę skończyli w 15 minut, w drugiej też już byli blisko końca. No i nagle bez żadnego ostrzeżenia znowu, czy czegokolwiek, jakiegokolwiek, jak on to nazwał, indykatora tego, że coś jest nie tak, został poinformowany, że znowu dostaje match lossa za tempo gry. No i sędziowie podobno bardzo tutaj za trudny język. Bardzo przesadzili, jeżeli chodzi o tą sprawę przy rozmowie z head judge'em. No i tutaj przyczepili się do tego, że Tord grał 13-minutową turę, no i z racji, że dnia pierwszego dostał taką samą karę, to wszystko wyeskalowało, no i dostał dyskwalifikację. Okazało się, że było wielu sędziów, którzy patrzyli na niego w trakcie turnieju, a w ostatnim meczu przyznali się, że nie dawali na jego mecz mniej niż czterech sędziów. I po prostu wyobraźcie sobie, że gracie sobie na turnieju, który de facto wygraliście jakiś czas temu, no bo Tord wygrał wszystkie, wszystkie internationale. I nagle się okazuje, że macie na sobie kilku sędziów, którzy obserwują każdy wasz ruch. I to nie obserwują tego, czy robicie błędy, tylko jak szybko gracie. No właśnie. Fajnie, jakby sędziowie też byli bardziej komunikatywni według Torda, żeby powiedzieli mu na przykład, że słuchaj, grasz za wolno, tak? Tak to powinno w sumie wyglądać, wydaje mi się, i nawet Tord o tym wspomina, że to jest przeciwko zasadom dla sędziów. Na tym się nie znam, nie będę się wypowiadał, ale wydaje mi się, że powinno tak być, że podchodzi do ciebie sędzia i mówi: słuchaj, masz warning, ostrzeżenie, tak, grasz za wolno, graj szybciej. No a tutaj dostał od razu DQ. No i Tord się trochę poirytował i tutaj powiedział, że najprawdopodobniej do Brazylii już nie wróci. Oczywiście w komentarzach tutaj wylała się fala hejtu, zarówno na sędziów, jak i na Torda. No bo tutaj można by było powiedzieć, że to nie jest kara za slow play, a za jakieś zagrania, które są niepotrzebne i bardzo, bardzo powolne do tego, żeby właśnie ten czas zyskać. Ja jestem przeciwny takiemu graniu oczywiście, no bo po to są trzy gry, żeby wygrać trzy gry. Tutaj z kolei mamy wypowiedź jednego z graczy, który mówi, że rozmawiał z dwoma przeciwnikami Torda. Tord wygrał Mirror Guardy 2-0 z 15 minutami czasu, więc to pokazuje, że nie grał jednak zbyt wolno. Jego przeciwnik z drugiej rundy powiedział, że Tord wygrał pierwszą grę i wygrałby drugą, Z 15 minutami czasu, no ale przyszli sędziowie i go zabrali i powiedzieli, i obaj przeciwnicy mówili, że Tord nie grał wolno. Może nie grał wolno w tym meczu, może grał wolno w jakimś innym meczu, no ale to czemu go zabrali od tego meczu, a nie od innego? No tak średnio. Tutaj z kolei jest tekst, że sędziowie powinni zostać zwolnieni, bo pozwolili na przykład na streamie, nie zwrócili uwagi, że jest 300 obrażeń na Pokemonie, który ma 240 zdrowia. Albo że gracze mogli sobie zagrać Counter Catcherek, mieli tyle samo prize'ów, tak? Więc no tutaj mamy słowo przeciwko słowu tak naprawdę. Mamy słowo przeciwko słowu. Są ludzie, którzy wspierają Torda, są ludzie, którzy twierdzą, że był celem sędziów. Ja tutaj wyrażam swoją opinię na ten temat nie będę. Siedziałem kilka razy koło Torda na dwóch ostatnich turniejach, no i ciężko mi było ocenić tak naprawdę, jak on gra. Nie dane nam było trafić na siebie i nie miałem doświadczenia gry z nim, ale no widziałem kilkukrotnie na streamach, że Tord potrafi pierwszą grę grać naprawdę bardzo długo, żeby drugiej gry nie kończyć. Ewentualnie drugą grę bardzo szybko gra. No, wyszukajcie sobie w internecie. Więc potrafi grać szybko i to nie jest tak, że musi bardzo długo nad każdym ruchem się zastanawiać. To też nie jest złe, tak? Tak długo jak wykorzystuje, jakby gra wedle zasad, to też nie jest złe, to wtedy po prostu są zasady złe, źle skonstruowane, ale jednak mimo wszystko, no, wykorzystywanie czasu przeciwko przeciwnikowi wydaje mi się być tutaj niepoprawne. Jeżeli nie masz zagrania albo wiesz, że jakieś zagranie zrobisz, to je zrób. A nie pajacuj przy stole i udawaj, że nie wiesz, co masz zrobić, tak? Po prostu zrób to zagranie i grajcie sobie dalej, wygraj z przeciwnikiem dlatego, że masz lepszą talię, dlatego, że masz lepsze zagranie, że jesteś lepszy po prostu, a nie dlatego, że wygrałeś pierwszą grę, a w drugiej robiłeś, co chciałeś i po prostu czas się skończył. Byłem też jakby trochę ofiarą, można powiedzieć, czegoś takiego w Barcelonie. Nie zwróciłem uwagi tak naprawdę na czas. Mój przeciwnik grał bardzo wolno trzecią grę. Trzecią grę, którą gdyby nie czas, to bym wygrał. I nie mówię tutaj o grze na streamie, żebyśmy się nie zrozumieli źle. I no jakby dużo bardziej, dużo gorzej bym się czuł, dużo lepiej bym się czuł, gdybym tą grę zremisował po dwóch długich grach albo przegrał po normalnych trzech grach, niż dlatego, że zremisowałem ją, bo mój przeciwnik grał wolno. Nie? No to tak jest trochę, to jest taki shady temat, nie? Taki, no nie jest ani biały, ani czarny, to jest szary temat, nie? Taki pośrodku i tak naprawdę można mieć różne podejście do tego. Czy Tord powinien zostać zdyskwalifikowany? Moim zdaniem, jeżeli grał wolno i dwa razy go na tym sędziowie złapali, to powinni mu zwrócić najpierw uwagę, A potem dopiero dawać mu mecz losa. Jeżeli nie grał wolno, to oczywiście nie. Więc jeżeli grał wolno i nie zwrócili mu sędziowie uwagi, ale faktycznie gdzieś tam ten slow play się pojawiał, czy to intencjonalne tracenie czasu się pojawiło kilkukrotnie w trakcie turnieju, no bo zakładam, że sędziowie go obserwowali z tego, co on pisze, no to DQ jest oczywiście jak najbardziej zasłużone. Tylko pytanie, czy to nie jest takie bardziej DQ na pokaz, nie? Bo jednak można wielu graczom, zakładam, zarzucić, że grają wolno, ale nie są oni dyskwalifikowani, a tutaj dyskwalifikacja dla wicemistrza świata jakby robi różnicę, nie? Też żebyśmy się źle nie zrozumieli, to, że Tord jest wicemistrzem świata, nie znaczy, że nie jest graczem takim jak ja czy ty. Jego też obowiązują zasady oczywiście. Ale kilkukrotnie, kilkukrotnie wydaje mi się, że Tord je naginał. Czy naginał je na tym turnieju? Nie wiem. Można sobie poczytać to, co jest napisane na jego Twitterze, to, co jest napisane w komentarzach. I wyciągnijcie wnioski sami. Jakby nie patrzeć, decyzja kontrowersyjna, skandaliczna raczej nie, nie powiedziałbym, ale na pewno decyzja kontrowersyjna. I tyle. I tyle. Chciałem wam przekazać po prostu taką informację. Miejmy nadzieję, że Tord w Polsce się pojawi i że u nas w Gdańsku na turnieju nie będzie żadnych problemów, a to już w ten weekend, także kibicujcie, będę też tam również brał udział, bo muszę się jeszcze wyleczyć do końca, bo coś mi siedzi w nosie. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał po więcej materiałów związanych z Pokemon TCG. Chciałem to omówić, no bo to jest taki temat, który jest trochę, trochę bolesny też. A, jeszcze wracając, to pamiętacie, znaczy może nie pamiętacie, kiedyś była taka akcja jakiś czas temu, że gościu przekładał sobie karty, przeciwnikowi tasował karty i wyciągał na górę i na streamie to było na jakimś tam special evencie, ewidentnie było widać, że stakuje deck. Ewidentnie było to widać. I on nie dostał bana, ani DQ dostał z tamtego turnieju, ale bana nie dostał, nie? Więc pytanie, czy jak na przykład teraz, co się stanie, jeżeli Torda znowu złapią na czymś takim i zdyskwalifikują, to co, dostanie bana? No bo tak by to eskalowało, nie? Bez sensu. Dobrze, kończę już ten materiał, idę nagrywać jakieś decklisty. Trzymajcie się, moi drodzy, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, bo aktualnie trochę zimno za oknem. Pa, pa!